Bo ludzie czekają. Mega.
Prorod, tak, mega gruba książka. Może będzie okej. Dobra, musi być.
Czy może nie spadnie?
Dobra, musi być.
Cześć.
Dobra, yy, patrzymy się w obiektyw.
Patrzymy się w obiektyw albo na siebie. Jak zawsze zresztą na naszym kanale.
Yy, wiecie co?
Pew... No?
<laughs> Wiecie co? Co chciałeś powiedzieć?
Że pewnie was zaintrygowała miniaturka i tytuł. I myślę, że pora wyjaśnić sobie kilka rzeczy.
Myślę, że tak. Chcesz zacząć?
Yy, tak, zacznę. Nasze nowe życie polega na tym, że yy, wyprowadzamy nasze studio nagraniowe do nowego miejsca. I to jest te nasze nowe życie, bo przez te dwa lata, bo to już będą dwa lata, kiedy nagrywamy na nasz kanał, ten nasz salon właśnie, który tutaj widzieliście już nieraz, e, był miejscem e, tak naprawdę, które prze...
<laughs> Wielkiej rozróby.
wielkiej rozróby, które przeobraziło się w studio e, i tak zostało po prostu, nie? Dlatego te nasze nowe życie będzie polegało po prostu na tym, że będziemy nagrywać w nowym miejscu, o którym zaraz opowiemy, a po prostu nasz salon będzie nadal po prostu tak jak wcześniej naszym salonem e, i myślę, że to będzie dla nas już duża zmiana.
Tak, chociaż mamy plany i na to kolejne, więc zobaczymy. Ale stąd właśnie problem ze statywem, stąd właśnie problem z mikrofonami, z...
Nie wiem, czy widzicie, ale już jest inna lampka, bo tamtą, bo tamtą lampę już wywieźliśmy.
Nie mamy lampy, tamtą lampę wywieźliśmy do studia.
Regał za mną jest
Pusty, bo część książek wywozimy do studia, a na podłodze jest turbo bałagan.
pusty.
Widać coś tam? Coś tam widać. Ej, w ogóle mam genialne światło za okna.
Coś tam widać.
Zobacz, nie mamy lampy, a wyglądamy tak dobrze, że zastanawiam się, czy nie lepiej <laughs> niż bez lampy.
Lampy też, lampy też nie mamy.
Jednak co słońce dzienne, to słońce dzienne.
Aż, aż tak chyba nie.
Ale to nie są kolejne zmiany. Kolejna zmiana jest taka, że...
Laptopa było widać.
<clears throat> Kolejna zmiana jest taka, że od kolejnego odcinka mamy też nową czołówkę z nową muzyką, którą napisała i skomponowała i w ogóle zrobiła specjalnie dla nas Dominika.
Tak, tak. Dominika Czajkowska. Tak, dziękujemy jej bardzo serdecznie za to, że
A przeczytałeś tak wyraźnie, bo myślisz, że będziesz z siebie dumna, że ładnie czytasz.
tak.
Wiecie co? Bo musieliśmy tak naprawdę bardzo wiele razy przeczytać tytuł i zaproszenie na Patronite, ponieważ Dominika ciągle nas poprawiała, żeby było idealnie, za co, za co jesteśmy jej wdzięczni.
Sztuka twórczego życia. Tak, było to poprawianie z miłością, żeby nie było, z miłością.
I w ogóle z miłością, z miłością. No i w ogóle Dominika powiedziała, wpadła na super pomysł, że te wszystkie nasze błędy i niewłaściwe nagrania z naszymi komentarzami możemy wysłać naszym patronom, bo jest to super śmieszne, te nasze wszystkie wpadki, komentarze, jak, jak próbujemy. Więc tak.
Wyślemy, wyślemy w kolejnej wiadomości ten pliczek, żebyście też zobaczyli, jak wygląda też trochę backstage tego wszystkiego, co tutaj robimy.
Tylko błagam, nie udostępniajcie, nie wysyłajcie nigdzie dalej tych plików audio, które wam wyślemy, bo myślę, że one się nie nadają do szerszego publikowania. A jeżeli chcecie zostać naszymi patronami, no to, to dawajcie, oczywiście, że można i poniżej w komentarzu link.
W opisie. W opisie będzie link do Patronite'a, ale też do Suppi, do takiego jednorazowego wsparcia nas, jeśli macie ochotę nas, tego co tutaj robimy i też naszego nowego studia, gdzie będziemy zapraszać naszych gości.
W opisie.
W ogóle jeszcze ostatni odcinek za tydzień będzie z tego miejsca, więc to będzie taki finał, ale wyjątkowy finał, bo jest wyjątkowa, dobra, dobra i chyba najdłuższa rozmowa, jaką kiedykolwiek nagraliśmy. Nie wiem, czy to jest dobra reklama, czy nie, ale myślę, że było dużo, dużo, dużo mocnych, mocnych treści, ale już kolejne rozmowy, czyli pewnie jakoś za dwa tygodnie będzie w nowym studiu, do którego chcemy Was serdecznie zaprosić poprzez kanał YouTube, ale poprzez to, że będziecie mogli razem z nami ten kanał tworzyć i możecie, i mamy już wielu patronów, którzy są z nami przez długi czas i jeśli chcecie być też takimi patronami, to zapraszamy Was do tego serdecznie.
Dobra dla tych, którzy lubią nas słuchać. Jestem...
Nie możemy się doczekać, aż odpalimy nasze nowe studio podcastowe. Wierzymy, że też to będzie taka przestrzeń.
A mówiłeś?
Będzie to taka przestrzeń, mówię cały czas, nie wiem czy widzisz, taka przestrzeń, e, gdzie będziemy mogli nagrywać nowe serie, gdzie będziemy mogli też tej przestrzeni udostępniać, może jakieś uwielbienia, więc wierzymy, że wielkie rzeczy przed nami na Patronite. Jak wejdziecie, zobaczycie, że są kolejne e, rozpisane progi, do których chcemy sięgać, żeby się rozwijać po prostu dalej, bo lubimy to, co robimy i te rozmowy, które prowadzimy na naszym kanale, to myślę, że to jest to, co sprawia nam najwięcej radości i za każdym razem, jak ktoś do nas podchodzi, więc podchodźcie, jeśli oglądacie i mówicie, że oglądacie właśnie nasz kanał i że wam to dużo daje i że daje tyle radości i jakichś dobrych treści, to nasze serduszka się radują.
Ja bym chciała pozdrowić z tego miejsca Janka, który ostatnio podszedł i powiedział u Dominikanów, że nas ogląda. Był super sympatyczny i Janka teraz spotykam ciągle, więc pozdrawiamy Cię, Janek. Ale mówiłeś o tym, że chcemy w studiu y, też zrobić spotkanie dla patronów?
Dzięki, Janek. Tego jeszcze nie mówiłem.
Bo tak się zamyśliłam nad tym, że tak dobrze wyglądamy bez tego światła. A ja w ogóle zdradzę wam tajemnicę, że tak naprawdę ten mikrofon jest w ogóle niepodłączony, ale stwierdziłam, że będzie wyglądało super roboczo.
Tak, dlatego ja się nie przejmuję, tylko po prostu mówię, bo wiem, że inny, mi, inny mikrofon mnie zbiera. Mam nadzieję, że dobrze zbierze e, tak naprawdę.
Już tutaj nie mamy tego sprzętu, to nagrywamy zawsze.
Tak, bo wywieźliśmy kupę sprzętu. Tak, jest taki pomysł i myślę, że już nadszedł ten moment, żeby zrobić jakieś takie pierwsze spotkanie z naszymi patronami. Chcemy, żeby to spotkanie odbyło się Zaraz dostanę tym mikrofonem w twarz. E, żeby te pierwsze nasze spotkanie odbyło się właśnie w tym studiu, dzięki które, które tworzymy też właśnie dzięki patronom, dzięki waszemu, waszemu wsparciu.
A jak wiecie, to wszystko kosztuje nie tylko czasu, czasu najwięcej chyba, <laughs> ale, ale no, no.
Tak. Tak, bo to miejsce wynajmujemy, też musieliśmy je wyszykować, jeszcze je szykujemy, jeszcze nie jest gotowe, dlatego nagrywamy, nagrywamy stąd, bo chcemy was zaprosić od razu do takiego pięknego miejsca i w ogóle.
Była wielka awantura dzisiaj o to, gdzie nagrać ten odcinek, czy tu, czy w studiu, ale stwierdziłam, <laughs> że fajnie byłoby wam pokazać już taki efekt końcowy, bo czekamy jeszcze na szafkę, która ma tam dojść, tak w ogóle na różne rzeczy jeszcze.
To była nasza wspólna decyzja. Tak, więc y, ten film jest, myślę, że też takim trochę podsumowaniem tych naszych dwóch lat na tym kanale. Ten kanał ewoluował y, naprawdę na różne sposoby, ale to, co ostatnio robimy, czyli te wszystkie rozmowy, uwierzcie nam, to jest dla nas takie, taki skarb, takie cenne, że za każdym razem, jak do nas jakiś gość przychodzi, to te nagrania, mimo że trwają godzinę, to siedzimy z tym gościem dłużej i rozmawiamy, rozmawiamy, inspirujemy się i dla nas to jest też bardzo, bardzo mocno budujące, więc to na pewno będziemy chcieli kontynuować, bo takich e, wspaniałych gości, którzy tworzą cudowne rzeczy, e, jest naprawdę więcej i myślę, że możemy wszyscy, wszyscy z tego bardzo, bardzo dużo czerpać. Stąd też te ruchy właśnie, żeby stworzyć takie studio, taką przestrzeń, gdzie nie tyle będziemy też nagrywać rozmowy, ale będziemy mogli się z tymi ludźmi spotykać, po prostu inspirować. Może też będziemy robić częściej jakieś spotkania, więc plany przed nami są, uwielbionka, plany przed nami są duże, jak widzicie, więc liczymy na wasze wsparcie słowem, w komentarzach też, na żywo, modlitewne, finansowe, to wszystko jest bardzo ważne, bo to nam, to nas buduje.
Uwielbionka. Czekam, aż będę mogła coś powiedzieć, bo zawsze wszyscy piszą, że się wcinam w słowo albo że jestem chaotyczna i nieogarnięta.
Po prostu ja mam wrażenie, że ja chyba mam przemyślane, co chcę powiedzieć.
Ja też mam przemyślane, bo chciałam, powie- bo chciałam powiedzieć teraz, że <laughs> miałam to w głowie, zanim minąłeś przestrzeń.
<laughs> Okej, to teraz ja słucham.
Poczekaj. A wiem, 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 wiem. <laughs> Chciałam powiedzieć, że strasznie dziękujemy za wszystkie też świadectwa, które nam podsyłacie, bo naprawdę jest ich bardzo dużo.
Hmm.
I to jest dla nas tak, takie w ogóle zaskoczenie, że czasami na przykład, nie wiem, jeden odcinek ma mniej wyświetleń, a spływają takie mocne po nim w ogóle świadectwa, takie mocne historie.
Mhm.
No naprawdę, no ale po tych, które mają dużo wyświetleń też. Więc jesteśmy naprawdę Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni i też, no, a podsyłajcie nam swoje świadectwa, to co Was dotyka.
Bo po prostu to jest tak budujące, nie? Że, że to wszystko ma sens i ta praca ma sens, albo piszcie w komentarzach, żeby po prostu inne osoby też mogły być tym ubogacone. I bardzo Wam za to dziękujemy, za to, że, za to, że jesteście.
Mów do mikrofonu.
I może już skończymy ten odcinek. Fajnie jest, ale może...
Fajnie jest, a tak, nie będziemy tutaj przedłużać. Niech ten tydzień, ten trochę odpoczynek, ten odcinek, który jest zdecydowanie krótszy, będzie takim wytchnieniem dla nas wszystkich, dla nas, ale też dla was przed tym, co przed, przed, przed tym, co nowe, tak jak mówię, jeszcze ty, za tydzień wyjątkowy odcinek, czekajcie na niego.
<laughs> Mów do mikrofonu.
Okiem mówię, że mi tak...
<laughs>
E, wyjątkowy odcinek, ostatni z tego miejsca, więc taki odcinek pożegnalny, ale z wielkim przytupem i już następne odcinki będziemy, wierzę, że nagrywać w nowym miejscu, w nowym studiu, które będzie wyjątkowe. Możemy się pożegnać z napisem agent.
Właśnie też o tym myślałam, że niestety go nie będzie w nowym studiu, strasznie go lubię, ale oddaliśmy to moją ulubioną kolorową lampę, strasznie płakałam, ale no trudno.
Tak. Więc żegnamy się z napisem agent i z, z tymi wszystkimi osobami, które lubiły napisać, że pisać, że ten neon jest podejrzany w naszym kierunku, że jesteśmy agentami jakimiś.
Ale mamy też takie... Ale mamy też takie fajne rzeczy, które zawieziemy do studia, których jeszcze nie przetransportowaliśmy.
A, które dostaliśmy.
Dostaliśmy od taty Mateusza, z którym współpracujemy i który zajmuje się naszymi socialami. I tata Mateusza robi takie piękne rzeczy.
Tak.
Na przykład zobaczcie.
Zegar z drewna.
A tam jest kolejna rzecz.
Tam jest kolejna rzecz, która też, która też będzie w studiu.
Podasz? Chodź pokażemy. Pokażemy, jakie ładne. I one będą stały tak ładnie sobie na półeczce. Ostrożnie, żeby to się nie potłukło. Piękne. Także dziękujemy za takie piękne prezenty.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo nam się przydadzą.
Ja mam pomysł w ogóle.
Dawaj.
Jest to pomysł zerżnięty totalnie a od lekkostronniczych, e, ale oni powiedzieli swoim, e, swoim widzom, że jeśli ktoś coś stworzy, jeśli jest twórcą, robi coś takiego namacalnego, mogłyby to być rysunki, zdjęcia, jakieś właśnie rzeczy manualne, to żeby wysyłali to po prostu e, im i to będzie na ich regale, na ich półce jako taki element, więc może to jest też jakaś myśl, może podamy adres, żebyście też y, wysyłali do paczkomatu, jeśli macie jakieś rzeczy.
Ale na adres studia?
Y, nie, do jakiegoś paczkomatu wybierzemy po prostu, bo my tyle jeździmy, że będzie nam najwygodniej odbierać z paczkomatu zdecydowanie.
A.
Więc napiszemy wam jaki paczkomat. Jeśli jesteście twórcami, jeśli robicie coś twórczego, a wierzymy, że skoro jesteście na tym kanale, to to jest, to będzie nam niezmiernie miło, jeśli wyślecie nam swoją pracę i ona będzie podczas naszych rozmów stała na regale, dumnie się prezentowała i też pokazała, pokazywała, jakich mamy zdolnych e, widzów, słuchaczy, oglądaczy.
Albo możecie też osobiście dawać. Ostatnio na przykład dostałam też od jednej dziewczyny płytę.
Tak.
Bardzo, bardzo dziękujemy, bo to jest zawsze bardzo miłe.
Więc y, to są jakieś takie myśli, z którymi chcielibyśmy się z wami podzielić i do zobaczenia.
W studiu będzie stał też winyl w Stanach.
Więc jak macie jakieś swoje winyle, no to dawajcie.
Wszystko może, mogą być płyty, książki, cokolwiek.
To zawsze super, super fajne rzeczy.
Chcemy, żeby to miejsce było miejscem e, twórczym i też miejscem, gdzie będzie można podziwiać różne twórcze rzeczy. Jak to jest w sztuce?
Twórczego życia.
Życie, dokładnie.
Przeczytałam pewnie nie tak, jak powinnam.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.
Buzi, pa, pa.
Pa!